Hej, cześć, siemano, witam was w kolejnym odcinku z Dark Soulsa. Mm, troszkę się przyznam, że sobie troszkę pograłem e, jakby w przerwie, znaczy pomiędzy nagrywaniem, a mianowicie e, chciałem sobie troszkę pofarmić w międzyczasie, no bo wiadomo, farmienie nie jest aż tak interesującą rzeczą. Chciałem sobie troszkę wyfarmić e, dusz, znaczy nie tyle nawet co dusz, ile odłamków tytanitu. I zaraz pokażę, w jakim miejscu się je najlepiej farmi, znaczy na początku gry. Można też je również kupić, więc y, można i farmić, oj przepraszam, i farmić, i, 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 i właśnie jak nie wypadają, to potem z tych dusz, co wyfarmi się, to można je kupić. A mianowicie tutaj ci balderscy rycerze, oni chyba się tak nazywają, bardzo lubią wyrzucać te swoje te, um, odłamki tytanitu. Nie jest to bardzo częsty drop, ale wystarczająco, żeby jakoś sobie tam, żeby się po prostu opłacało to robić, nie? A to, co nie wypadnie, to zawsze można po prostu yy, z tych dusz kupić. I ulepszymy sobie właśnie tego Claymora. Jeszcze się zastanawiam, czy go ulepszyć na jakiś ognisty, yy, elektryczny, czy coś takiego. Myślę, że ognista opcja byłaby bardzo fajna. Szczególnie, że jest, yy, szczególnie, że jest po prostu dostępna na wczesnym etapie gry. My już mamy jeden zielony tytanit, więc... Yy... Oj, niepotrzebnie tu siadłem w ogóle. Właściwie, więc po prostu będzie to yy, bardzo, bardzo fajnie przydatne. Yy, no ale nad tym się jeszcze zastanowimy. W międzyczasie
Well, I'm up if you're.
bierzemy sobie wzmocnienie broni i... A czego nie możemy? A, dusz nam zabrakło.
I'll be seeing you then.
Dusz nam zabrakło. Momencik. Będziemy potrzebowali troszkę dusz. No nic, sobie musimy, zużyjemy sobie. Mm. Zużyjemy sobie troszkę tych dusz. Nie są aż tak przydatne. Dobra.
Well, hello. You seem to be doing all right. Need anything?
Wzmocnienie broni. Claymore i wzmacniamy. Plus jeden. Plus dwa. Na czemu nie mamy?
Get you.
Wiecie co? Ja tu zrobię krótkiego reloga, bo miałem więcej, uzbierane miałem dziesięć tych Titanite Shardów, ale z jakiegoś powodu się nie udaje mi ich używać. No, przepraszam za to krótkie cię-, cięcie, wystarczył relog. Yy, nie mam pojęcia, czemu to się stało. O co w ogóle chodzi. W każdym razie... Yy, w każdym razie mam już to, co potrzebowałem. No, właśnie chyba się zorientowałem, że ten prosty miecz z Astory ma jeszcze obrażenia magiczne. Całkiem... Całkiem fajna sprawa. Aha, jeszcze się skaluje z cudami. Yy, no dobra, ale to nas nie interesuje w tym momencie. Yy, w tym momencie sobie ulepszyliśmy maksymalnie jak możemy ten miecz na plus pięć w tym momencie. Żeby ulepszyć bardziej, potrzebujemy dużego żaru, który się znajduje w innym miejscu.
You seem to need anything? Where are you off to?
I po niego również spróbujemy pójść. Ale wcześniej, chociaż nie, spróbujemy teraz pójść. Spróbujemy pójść po ten duży żar, zobaczymy, jak to nam się uda. Spróbujemy pokonać yy, najpierw tego gościa. Na niego jest bardzo prosty sposób. Ja wam ten sposób najpierw pokażę. Yy, na niego jest bardzo łatwy sposób, mianowicie łuk i strzałę i na niskim levelu można się go pozbyć. Yy, już wam pokazuję jak. Yy, kup przedmiot. Yy, chcemy łuk. Oj, no łuk chcemy. On nie ma łuku. Czy my mamy łuk?
I'll be seeing you then.
Czy my mamy łuk? Nie mamy łuku. E, dobra, to ja tu przerwę nagrywanie. E, u nieumarłego handlarza trzeba kupić ten e, łuk, ale to jest kawałeczek stąd. Chociaż dobra, pokażę wam. Po prostu po drodze się przejdziemy, kupimy ten łuk, zabijemy go od razu, weźmiemy klucz do, żeby uwolnić jednego z czarodziejów, od którego będziemy mogli się uczyć właśnie czarów. No i po prostu wyjaśnię, o co chodzi i tak dalej. Było z tego, że wcześniej nie kupiłem tego łuku, no ale tak czasem bywa. No patrzcie, od razu lepsze obrażenia. trzysta siedem to już nie są słabe obrażenia. sto dwadzieścia jeden to na hita schodzą teraz, no to bardzo ładnie. Jak widzicie, walczę tym mieczem Claymore, a nie zamiast tym dwuręcznym, ale ponieważ jest to, zrobię to, ponieważ jest po prostu dużo wygodniejszy Claymore w użytkowaniu.
Ma po prostu wygodniejszy pod tym względem, że jego zestaw ski uderzeń jest po prostu lepszy, jeśli chodzi o, o walkę. Po prostu łatwiej się nim walczy, łatwiej trafić przy, przeciwnika i tak dalej, i tak dalej. Yy, dobra. O Jezu, jeszcze musiałem spaść na ognisko. Dobra. Hmm, hmm. U! A nie, to jest tylko cień. Już się martwiłem. Yy... Aha, właśnie, co chciałem jeszcze pokazać? Chciałem jeszcze pokazać, bo zdobyłem złoty yy, medal, się zorientowałem, że po pokonaniu dostajemy, dostaliśmy słoneczny medal. I to jest yy, słoneczny medal, to jest najwyższy symbol odznaczenia czegoś tam. Yy, Wojownika Słońca i osiągają, dobra, to jest Wojownika Słońca, największe odznaczenie i dzięki niemu możemy tutaj... Nie możemy. Aha, czyli nie możemy i tak. Czyli żeby tu dołączyć, musimy raz przyzwać e, Solari. Rycerza Solari. Ja to pokażę, gdzie to można zrobić. No widzieliście, niepotrzebnie ominąłem to przy pierwszym bossie. I teraz mam w związku z tym problem, ale to jest wszystko można naprawić. I tak to też naprawimy. Pójdziemy w głębinach, go po prostu przyzwiemy. I potem wam zademonstruję, jak y, przyzwać go. Y, Uuu, obudził się. No to nie najprzyjemniej. Yy, nie najprzyjemniej. Smok powrócił, a on jest na razie zbyt silny, żebyśmy byli w stanie go pokonać. W inny sposób niż strzałami, a strzałami to jest jednak no, nudna i długa, żmudna zabawa. No widzicie, ten, ten uderzenie z obrotu jest po prostu bardzo, bardzo, bardzo przydatne. W ogóle ten Claymore jest jedną z najlepszych broni. Jest troszkę powolny, ale jak na ogromny miecz, jak na wielki miecz jest bardzo fajny. Dobra, i teraz musimy pogadać sobie z tym handlarzem.
Oh, there you are.
Kup przedmiot. Yy... Tego nie kupujemy, bo to po prostu zabijemy go i zaraz wydropimy. Potrzebujemy od niego łuku.
Wzmocniona pałka też jest bardzo dobrym itemem. Jeśli ktoś ma wątpliwości, czym walczyć, to poradzę tą pałkę wziąć ze względu na to, że ma efekt krwawienia. I na niskim levelu jest bardzo dobra. No właśnie, i, i tyle. Wzmocniona pałka. Kupiliśmy sobie łuk, kupimy sobie strzały. Weźmiemy sobie zwykłą strzałę. A co? trzysta dziewiętnaście, niech będzie. Na razie wystarczy.
Thank you kindly.
I teraz yy, na wszelki wypadek się uleczę.
<laughs>
Pozbędziemy się nieumarłego yy, handlarza. Jeszcze z nim pogadałem, może ma coś ciekawego nam do powiedzenia.
Eh? My wares? Of course they're stolen. What did you think? And when you lose your head, I'll sell it all again. <laughs> Things are getting treacherous in these parts.
Mhm, no dobra, to jest o tych.
A horrible goat demon has moved in below, and up above there's that humongous drake and a bull demon too. If you stick around this place, it might end up being your grave.
No widzicie, właśnie o to mi chodzi, że fabuła Dark Souls jest bardzo dobrze ukryta.
<laughs>
I na przykład nie w tym dialogu dowiedzieliśmy się o tym Taurus Demonie, którego już pokonaliśmy jako pierwszego bossa, o smoku, który zieje ogniem nam na tym moście przeklętym, oraz o y, jednym z potworów, który znajduje się niżej y, w zamku i nazywa się Capra Demonem.
Oh, this one. Her name is Yulia. She's plumb in love with me. You'd never leave my side now, would you, Yulia?
Do kogo on mówi to Milo? Teraz już nie kojarzę, ale tu chyba chodziło o... No nie pamiętam, o co chodzi, nie będę mówił, bo mogę skłamać, ale on chyba do czegoś martwego mówi.
Oh, you can forget it. I'm all that she needs. Careful! She'll bite your little fingers off. Be kind, Yulia, be kind. <laughs>
Dlaczego on mówi? Tu jest jakiś szczur?
Here, I'm not here to chit-chat. We talk business or we talk nothing at all. Here, I'm not... We t-
Dobra, nie ma. Ta Julia, jestem ciekawy, co to jest.
What a waste of time. Go and fall off a cliff.
Być może to jest jakaś tutaj... Yy, jakaś tutaj szczur czy coś. No dobra, nieważne. W każdym razie teraz się pozbędziemy tego nieumarłego strażnika, yy, handlarza. Odzyskamy troszkę dusz i,
Gone mad, have you?
i zdobędziemy jedną z lepszych broni pod... Yy...
Yulia.
No widzicie, człowieczeństwo klucz do rezydencji. Ten klucz do rezydencji jest nam potrzebny. Uchigatana jeszcze uzyskaliśmy, więc bardzo ładny komplet. Uchigatana jest jednym z lepszych broni, jedną z lepszych broni pod y, zręczność. A jeszcze sobie sprawdzimy, czym jest dokładnie ten klucz do rezydencji. Żebyście wiedzieli pięknie, to jest otwiera dom w mieście nieumarłych. Gdzie my wiemy już teraz, znaczy ja wiem z wyprzedzeniem.
Jest, u, jest uwięziony jeden z N P C-ków. Tak więc... Yy, hmm, tak, tak więc robimy to, co chciałem. Czyli, nie, nie, przepraszam. Yy, czyli użyjemy sobie kości wiodącej do domu. Pięknie. W dobrym miejscu nas wyrzuciło. I... Aha, nie poznaliśmy jeszcze chyba rycerza Katriny. Teraz go wam jeszcze również pokażę. On znajduje się teraz właśnie tutaj przed tą bramą. Tu ten, ta, ta, ten budynek nazywa się Fortecą Shena i no, posłuchamy jego problemu.
Hmm.
On na razie będzie mruczał. A teraz
Hmm. Hmm. Oh, forgive me. I was absorbed in thought. I am Siegmeyer of Catarina. Quite honestly, I've run flat up against a wall. Or a gate, I should say. The thing just won't budge, no matter how long I wait. And oh, have I waited. So here I sit, in quite a pickle, weighing my options, so to speak. <laughs>
jeszcze raz.
Still closed, still closed. Hmm.
Ale i to jest chyba już koniec jego dialogów na teraz. Tak. Więc jest to ciekawa postać, której wątek można popchnąć naprawdę daleko. I jak widzicie, jest takim radosnym poszukiwaczem przygód, rycerzem ku chwale i w ogóle, ale sobie po prostu nie do końca radzi w tym świecie, w którym się znaleźliśmy, ponieważ no nie potrafi sobie poradzić z tą otwarciem tej bramy, a my natomiast sobie z nią poradzimy. Yy, dobra. Chciałem wam pokazać, jak sobie w prosty sposób można poradzić z tym, bo mini-bossem nazwijmy go. Otóż biegniecie tutaj, widzicie, tu jest taki glitch troszeczkę, że... Oj, przesunął się i mnie trafił. To jest taki glitch, że on nie może nas trafić, a my możemy w tym czasie sobie wziąć łuk, znaleźć dogodne miejsce i go wystrzelać z dystansu. O, nie. Widzicie? Kijowe miejsce wybrałem, ale momencik. Tak. To będzie chyba odpowiednie miejsce. Dobra, tu mnie nie sięga. I można go o... A co jest? A, nie wyekwipowałem strzał. Dobra. No i on będzie tam stał i strzelał, i strzelał, i strzelał. A my możemy go, widzicie, po siedemnaście z dystansu ciąć. Po osiemnaście, siedemnaście, osiemnaście, osiemnaście. No i to trochę trwa, ale można to uczynić, można to zrobić.
Teraz sobie przypomniałem, że nie pokazałem wam, jak uzyskać smoczy miecz, ale no nieważne. My postaramy się go zabić w bardziej konwencjonalną metodą. Tak więc ku chwale ojczyzny. Najlepiej się trzymać tutaj jego prawej strony, wtedy częściej nie trafia nas. O, widzicie, trochę spaliłem akcję. Trzeba być cierpliwym niestety. To a teraz się trzeba uleczyć koniecznie. O mój Boże. No nic, postaram się go zabić jeszcze raz. To tak trochę niefortunnie to zrobiłem. Muszę uważać na ten jego skok i to, to uderzenie zza pleców jakby. No ale to jest niestety Dark Souls. Tutaj się ginie często i ginie się niestety okropnie. Nie jest to najprzyjemniejsza rzecz do, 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 do doświadczenia w tej grze, no ale niektórzy powiedzą, że nieumieranie w Dark Soulsie jest jak... O, no widzicie. Tu już jakaś martwa plama jest. No przecież miałem tarczę. Musimy się go po prostu trzymać tutaj. Pięknie mu przerwaliśmy atak. Trochę się udało. Mhm. Ten widzicie pierścień, co on odnawia regenerację. To się bardzo przydaje. No i dobra. Pokup, poku... O! Myślałem, że już zginął. No i pięknie. Demoniczny Tytanit dwa tysiące dusz. Całkiem zacny drop. Teraz udamy się na chyba nieobowiązkowego bossa. Jestem prawie pewny, że nieobowiązkowy boss, ale, nie, ale no, no bardzo przydatny ze względu na to, że można dzięki niemu ulepszać, znaczy po pokonaniu go zdobędziemy y, duży żar, dzięki któremu będzie, który będziemy mogli dać kowalowi i dzięki temu będziemy mogli wykonywać, o Jezu, no, lepsze bronie, ulepszać je do w większym stopniu. Tak więc no jest to przydatne. Jest to przydatne bez dwóch zdań i tak dalej. O, tutaj jest ukryty w pułapce jeden z drzewców. Warto o tym pamiętać, żeby nie zająć się tylko jednym. Jak widzicie, no, jeszcze go nie trafiłem. Giń! Pięknie. To, co z nich dropi, to zazwyczaj właśnie jakiś mech. Zielony, znaczy fioletowy, czerwony albo fioletowy z tymi białymi plamkami. I wszystkie one są przydatne, wszystkie zbierać i tak dalej. W ogóle w Dark Soulsie mało rzeczy się pojawia, które nie są przydatne. E, tutaj widzicie, jest miejsce, które jest przekleństwem wielu graczy, ponieważ wielu graczy nie odkrywa tego, że tutaj jest iluzoryczna ściana. Jak to poznać? Nie ma możliwości. Trzeba to wiedzieć albo trzeba na oślep uderzać wszystko, co się da, żeby odnaleźć na przykład tak schowane ognisko. No niestety yy, ciężko mi tutaj wymyślić coś, jak, jak, jak takie rzeczy zauważyć, ponieważ chyba nie ma takiej metody. Yy, dobra. Użyjemy sobie duszy, ponieważ chcemy wydać te dusze, nie zginąć i sobie... Yy, o, zabrakło nam trochę. Dobra, spróbujemy zużyć najmniejszą duszę, jaką mamy. To będzie ta. Ciekawe, czy nam starczy. Chyba nie starczy. Jeszcze jedną małą duszę. Dobra, teraz to na pewno starczy. No i poziom. Dodamy sobie w siłę. Dlaczego w siłę? Dlatego, że chcemy móc dzierżyć ten smoczy wielki miecz. Prawdopodobnie nie będę nim się posługiwał cały czas, albo nawet większość czasu się nim nie będę posługiwał, ale jest na tyle dobry, że chcę go mieć na przykład na walki z bossami. No widzicie, uważaj pułapka, uważaj pułapka, uważaj na prawo, dotknij plamy krwi. No, bardzo podobnie do nas wyglądający rycerzyk sobie właśnie tutaj skinął.
A tutaj widzicie, jest pułapka i jak ją odkryć, to sam nie wiem. Za pierwszym razem sobie po prostu zginąłem, jak grałem w Dark Soulsa. I myślę, że wielu graczy miało ten sam problem, ale wiedząc,